Medytacja Światło Duszy. Integracja energii serca i dłoni. Usiądź lub połóż się wygodnie tak, aby Twoje ciało mogło miękko opaść. Pozwól ramionom opaść, klatce piersiowej otworzyć się delikatnie. Zrób głęboki wdech i powolny, długi wydech. I jeszcze jeden wdech. Z każdym oddechem wracasz do siebie, do swojego ciała, do swojego serca, do swojej duszy. Poczuj, jak Twoje ciało staje się cięższe, a oddech powolnieje. Myśli oddalają się jak chmury na niebie. Pod Twoimi stopami jest ziemia, która Cię trzyma. Daje Ci wsparcie, daje Ci bezpieczeństwo. Pozwól sobie poczuć to wszystko teraz. A teraz połóż dłonie na swoim sercu, tak jak czujesz. Możesz ułożyć jedną na drugiej albo złączyć opuszki palców tak, jak w poprzednich medytacjach. Oddychaj powoli i poczuj, jak w Twoim sercu pojawia się światło. Małe, ciepłe, pulsujące. Pulsuje rytmem Twojego oddechu, pulsuje rytmem Twojego serca.
I z każdym wdechem powiększa się, a z każdym wydechem rozlewa się dalej. Teraz skieruj uwagę na swoje dłonie. Zobacz, jak Twoje dłonie zaczynają wibrować, pulsować, grzać się od środka, jakby światło z serca spływało do palców. Poczuj to. Może to być delikatne mrowienie, może fala ciepła, może pulsowanie w rytmie serca. Cokolwiek czujesz, jest właściwe. Twoje dłonie pamiętają światło. Twoje dłonie pamiętają energię. Twoje dłonie pamiętają Twoją duszę. A teraz wyobraź sobie, że nad Twoją głową otwiera się miękkie, białe światło, czyste, łagodne, prowadzące. Światło spływa w dół, dotyka Twojej korony, Twojego serca, Twoich dłoni. I w pewnym momencie wszystko zaczyna łączyć się w jedno. Twoje dłonie pulsują światłem. Twoje serce świeci szeroko. Twoje ciało oddycha spokojnie, a Twoja dusza prowadzi Cię delikatnie, lekko i bezwysiłkowo.
Poczuj, jak światło przenika cię od środka, jak otwiera przestrzeń, jak budzi Twoją pamięć, Twoją pamięć duszy, Twoją pamięć darów, Twoją pamięć światła. Teraz wyobraź sobie, że stajesz się promieniem światła. Twoje serce świeci, Twoje dłonie świecą, a wokół Ciebie powstaje jasne pole, pole ochrony, pole mocy, pole spokoju, pole Twojej energii. Poczuj, jak energia unosi się delikatnie i wiruje wokół Ciebie jak miękka mgiełka. To jest Twoje pole, Twoja granica, Twoja przestrzeń, Twoje światło. Nikt nie może wejść bez Twojej zgody. Ta przestrzeń jest święta. A teraz powtarzaj w myślach lub na głos. Moje dłonie są światłem. Moje serce jest kompasem mojej duszy. Jestem prowadzona. Moja energia jest czysta i chroniona. Moje dary budzą się we właściwym czasie. Jestem światłem i miłością. Poczuj każde słowo w swoim ciele.
A teraz weź głęboki, miękki oddech. Poczuj swoje ciało, swoje serce, swoje dłonie. Połóż dłonie na sercu i powiedz na głos lub w myślach: dziękuję. Dziękuję swojemu ciału. Dziękuję swojej energii. Dziękuję swojej duszy. Dziękuję światłu, które mnie prowadzi. A kiedy będziesz gotowa, delikatnie porusz palcami. Otwórz oczy i wróć do tu i teraz. Dziękuję Ci, że byłaś tu ze mną w tej przestrzeni światła. Jeśli ta medytacja poruszyła Twoje serce, zostaw proszę serduszko lub komentarz. Zasubskrybuj mój kanał, żebyśmy mogły spotykać się tu regularnie. Nowy początek, medytacje i afirmacje by Karina. Z miłością, Karina. Medytacje serca.